Próba obciążeniowa, muszę powiedzieć, że wypadła pozytywnie w granicach projektu próbnego obciążenia. Została wykonywana przez pracowników Politechniki Wrocławskiej, także tutaj mamy tą pewność, że obiekt spełnia wymagania klasy A obciążeń, która została zaprojektowana projektem budowlanym i wykonawczym. Ponieważ projekt budowlany został opracowany w 2009 roku i zostało wydane pozwolenie na budowę. Zmieniły się przepisy w 2010 roku odnośnie barier energochłonnych i musieliśmy podjąć działania dostosowujące po prostu te przepisy, które się zmieniły, do wymagań, które obowiązują w dniu oddania obiektu do użytkowania.
Zadaniem inspektora nadzoru inwestorskiego jest nadzorowanie i kontrola oraz odbiory wszystkich zgłoszonych robót. W sumie cały zespół inspektorów mostowych to 3 osoby. Jeżeli odbiory są wszystkie prowadzone zgodnie z ustawą i z wymogami specyfikacji technicznych, to nie jest to podstawa do pewności, tylko będą przeprowadzone próby obciążenia. A następnie będzie obowiązkowa kontrola wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego.
Całą konstrukcję estakad wykonywała dla Strabaga nasza polska firma Mostostal Kielce, która jest oddalona 300 ileś kilometrów od Torunia. Proszę sobie wyobrazić, dziesiątki, tam kilkadziesiąt elementów trzeba było, każdy transport ponadgabarytowy to jest przygotowywany, zgody są wykonywane, należy dotrzymywać terminów i udało się to w miarę sprawnie dowieźć i zmontować na placu budowy.